Ja uważam, że to jest znakomita rola i rola, której Chalamet potrzebował jak powietrza.
Ale to jest też film o tym, że Bob Dylan był trochę gnojkiem.
On wygląda jak Timothée Chalamet w dziwnej czapce, robiący dziwne rzeczy.
Słuchajcie, zdania są podzielone. Czy to jest klasyczna i nudna biografia, czy to jest nieklasyczna i ciekawa biografia?
Bob Dylan jest bardzo enigmatyczną postacią. Jest jednym z takich artystów, których trudno określić jednym zdaniem, czy jednym gatunkiem, czy w ogóle łatkę mu przykleić, czy coś takiego. No i ten film to odzwierciedla, takie mam wrażenie, że, że to jest bardziej tak um, oddanie jakiegoś doświadczenia. E, e, I to jest film o tym, jak raczej o słuchaniu muzyki niż o, e, i, i, i o tym, co wpływa na artystę i, i, i co jest inspiracją dla artysty, niż, niż historią jakby punkt w punkt, jakby biograficzne różne rzeczy, które się mu przytrafiają.
Trudno nawet odpowiedzieć na twoje pytanie, bo można by równie dobrze powiedzieć, że to wcale nie jest biografia.
Mhm.
E, zwłaszcza jeżeli ma się jakieś takie, <laughs> zwłaszcza jeśli ma się jakieś takie konserwatywne podejście do biografii, w której mm, film biograficzny ma nam coś opowiedzieć o, o życiu twórcy albo o, o twórcy w ogóle.
Co to jest biografia? Mhm.
No, po ponad dwóch godzinach tego seansu nie wychodzimy specjalnie wzbogaceni wiedzą na temat mm, pochodzenia Boba Dylana, jego mm, stanów emocjonalnych.
Mhm.
Wiemy dosyć sporo na temat Dylana artysty i wydaje się, że to jest główna, główny zamiar Mangolda, żeby zdając sobie sprawę z tego, jak bardzo skomplikowaną i, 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 i niejasną i taką właśnie enigmatyczną postacią jest Dylan, zbudować mu pomnik o tym jego wizerunku, dużo bardziej niż o nim jako o osobie.
Szczególnie, że James Mangold już zrobił film taki klasycznie biograficzny, klasyczną biograficzną, właśnie Spacer po linie, <laughs> który, gdzie, gdzie mamy właśnie historię Johnny'ego Casha, gdzie właśnie mamy traumatyczne wydarzenie z dzieciństwa, mamy rozwój kariery, mamy upadek, mamy jakieś mi-, miłosne historie, więc to, to już jest. I właśnie fajnie, że James Mangold nie robi po prostu kopii swojego filmu, szczególnie, że ten film to, to, to jest mniej więcej ta sama era. I tak, dokładnie, dokładnie, więc, więc to fajnie, że tu jest coś nowego, że James Mangold idzie w inną stronę i proponuje nam coś ciekawszego.
Johnny Cash zresztą pojawia się w tym filmie jako drugoplanowa postać. Bo to jest taki immanentny paradoks biografistyki, że interesujemy się daną osobą ze względu na to, co ona stworzyła, ale kiedy opowiadamy o nim, to opowiadamy o jego życiu, o tym, jak on do tego doszedł, kim był, skąd się wywodzi, jak przeżył i zwykle to się układa w ten taki klasyczny łuk narracyjny, który zawsze jest taki sam, tak jak powiedziałaś.
Mm, tak,
Wzlot, upadek, odrodzenie albo śmierć, zależy na jakim etapie ten ktoś jest, czy ten ktoś jeszcze żyje, czy nie żyje.
tak.
No i Mangold nie jest może tak drastyczny jak Todd Haynes w swoim filmie. Todd Haynes też nakręcił film o Bobie Dylanie, chociaż nawet nie użył nazwiska Dylana w tym filmie.
Tak.
Mówimy o filmie I'm Not There, w którym Dylana zagrało tam pięciu czy sześciu różnych aktorów, w tym Cate Blanchett między innymi.
Tak.
No to okej, w porównaniu z filmem Haynesa film Mangolda nie jest aż tak skrajny. No ale wciąż wydaje mi się, że jest skrajny i w taki trochę przewrotny sposób łatwo, łatwo tego nie zauważyć, nie?
James Mangold podkreśla w wywiadach, że, że on jest przeciwnikiem wiary w teorię autorską. On, on trochę nie wierzy w to, że wiedza na temat przeszłości Boba Dylana w tym wypadku da nam jakiekolwiek dodatkowe konteksty do czytania jego, jego muzyki i to jest w sumie ciekawe, że mówi to właśnie Mangold, twórca z bardzo mało wyrazistym autorskim stylem, <laughs> co, co absolutnie nie jest problemem też przy okazji, przy okazji tego filmu. No i chciałem, żeby to wybrzmiało, te wszystkie rzeczy, o których mówimy w kontekście tego, jak bardzo kompletnie nieznany jest biografią lub nie jest, nie jest w ogóle zarzutem wobec tego filmu. Co więcej, jest moim zdaniem jego największym atutem. Z tym filmem obcuję się trochę jak z jakąś taką miniaturą czasów, jak z, z próbą przeniesienia się wehikułem czasu do tego konkretnego baru, w którym akurat Bob Dylan przychodzi i wyciąga gitarę i harmonijkę i, i, i daje jakiś popisowy show. I, i, i to, to odzwierciedlenie tej atmosfery jest jakąś taką największą mocą i, i chyba najważniejszą intencją, jaką Mangold miał przy okazji tworzenia filmu.
Tam, tam jest szereg takich scen, gdzie y, Bob Dylan idzie ulicą i jakby jest otoczony dźwiękami, prawda? Tutaj ktoś gra, tutaj jest jakiś um, sklepikarz, który coś krzyczy i tak dalej. I jakby ta ulica cała, cała jakby żyje muzyką, prawda? Jakimś dźwiękiem takim. I to jest, to jest bardzo ciekawe, bo to rzeczywiście jest tak, tak, takie bardziej doświadczenie. Te, na przykład ilość piosenek, ile, jaka jest w tym filmie, to po prostu cały czas non-stop ktoś śpiewa i to jakby jest część opowieści, że, że tak praktycznie jak musical, że, że, bo, bo, bo w większości właśnie takich biografii muzycznych widz ma, ma słyszeć, o, znam tą piosenkę, prawda? I znam tą piosenkę i, i, i czuję się dobrze, tak.
To jest taki soundtrack po prostu.
No, dokładnie, no soundtrack. A tutaj to, to nie jest soundtrack. Te, te, te piosenki są w tych momentach, w których potrzebne, potrzebna jest fab- do fabuły, e, jakby po, żeby posuwać fabułę do przodu.
No i też myślę, że ważne jest, żeby powiedzieć, że film Mangolda nie jest żadnym portretem czasów albo portretem pokolenia, on jest portretem konkretnego, wąskiego środowiska e, i to środowiska, które Dylan najpierw uwznioślił, a później pogrzebał w gruncie rzeczy.
Zwykle w takich też biografiach, nawet można tu porównać do poprzedniego filma, filmu Mangolda, stawka, stawki zawsze były osobiste. Stawki zwykle są osobiste właśnie, czyli narkotyki, jakaś miłość, ktoś staje się sławny i potem się okazuje, że jest paskudną osobą i tak dalej, się zmienia i tak dalej, i tak dalej.
No, a, a tutaj właściwie od początku ten, ta postać w ogóle się nie zmienia, to znaczy Bob Dylan jest jakby cały czas taki sam, co może być dla niektórych osób jakby takie odpychające, gdzie tu jest droga bohatera, prawda, coś, to chciałabym się coś dowiedzieć o, o, o tej postaci. No ja miałam taką, taki, mm, takie doświadczenie, że jakby wyszłam z kina i tak sobie myślę, o czym to był właściwie film? Ja nie...
No to jest film o tym, czy Bob Dylan wybierze gitarę elektryczną czy akustyczną.
No więc właśnie, więc chodzi mi o to, że ta stawki, te stawki są strasznie niskie, no bo jakby, no, no dobrze, no to z- zagrał,
To jest ta stawka. Chociaż zarazem to jest film o tym, że, że, że Bob Dylan się zmienia właśnie, nie? Bo to jest, to jest opowieść o takim losie artysty, który musi się zmienić, żeby pozostać żywym artystą. I czasem wbrew swoim artystycznym ojcom i wbrew swojej publiczności, a publiczność, która mimo że wiwatuje temu twórcy za to, że on śpiewa, że czasy się zmieniają, to kiedy czasy się zmieniły w jego <laughs> osobie, publiczność rzuca nagle w niego puszkami, czy czym, czym tam w niego rzucają.
no tak,
Więc to jest taki fajny paradoks, który udało się tutaj pokazać. Na przykład w relacjach z kobietami to widać, nie? Bo mamy Joan Baez, którą zagrała Monica Barbaro, i Sylwii Russo, którą zagrała Elle Fanning. I to są takie jakby dwie kobiety, między którymi on lawiruje. W ogóle dużo jest takich dwójek w tym filmie, bo mamy też takich dwóch artystycznych ojców.
mm.
Z jednej strony jest Johnny Cash jako taki rock'n'rollowy diabełek, z drugiej strony jest Pete Seeger, którego gra Edward Norton i on jest takim jakby dobrym folkowym ojcem.
Mm. No to
Mamy rok sześćdziesiąty pierwszy kontra rok sześćdziesiąty piąty, bardzo taka jest czytelna struktura. No i te dwie kobiety też, też mamy dwie i ja się zastanawiam, czy na przykład Joan Baez nie jest w tym filmie trochę nie fair pokazana, bo jednak jest, on jest dużą, dużą personą ym, historii amerykańskiej muzyki popularnej, chociaż no umówmy się, nie jest tak wielką personą jak Dylan z drugiej strony.
tak, no. Mhm.
No ale zwłaszcza dla tych kobiet, Dylan jest gnojkiem. Czy, czy to wam, ta gnojkowość Dylana wam przeszkadzała?
No
Czy to jest też opowieść o tym, że czasy się zmieniają w takim sensie, że dzisiaj trochę inaczej patrzymy na artystów z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, bo oni trochę w innych, w, w, w innym świecie i w in, według innych zasad y, funkcjonowali.
Mi zupełnie nie przeszkadza, bo sądzę, że Mangold traktuje te relacje osobiste dosyć przedmiotowo. W tym sensie, że tak. opowiadając przede wszystkim o Dylanie jako artyście i to jako artyście w, w ciągłej zmianie yy, i jakiejś, jakiejś fluktuacji, nie może opowiedzieć o, nagle o relacji z kobietami, które będą stałe i, i, i takie, takie milusińskie i, i przytulańskie.
Mhm.
<laughs> W związku z czym one jakoś odbijają to, jakim artystą Dylan jest. Artystą, który cały czas romansuje z różnymi rzeczami, ale jednocześnie nie jest w stanie zachować, zachować jakiejś wierności czy stałości pewnemu gatunkowi, czy w tym wypadku jednej z tych dwóch, dwóch kobiet. Zresztą no, sama Baez odzwierciedla ten gatunek, od którego on ucieka.
tak, ale to też jest ciekawe, że Mangold unika takiego właśnie jakby gloryfikowania Dylana. Właśnie to jest fajne w tym filmie, że tak, Bob Dylan jest niefajnym kolesiem, niefajnym jest dla kobiet, ale niefajnym jest też dla facetów, <laughs> niefajnym jest dla wszystkich. Często też, ja już znowu po raz kolejny powracam do, jakby porównuję to z, z taką klasycznym, klasycznymi biografiami, mamy jakieś takie wybielanie tych artystów. A wiadomo, artyści no nie są normalni ludzie, to są szczególnie Tacy wielcy artyści to często są właśnie jacyś właśnie, czy uzależnieni, czy, czy jacyś tacy właśnie niefajni, czy pomieszani, poplątani, yy, przeżywający wszystko dużo mocniej. To też jest ciekawe jakby z tej strony, że nagle dostajemy po prostu, okej, on był taki, patrzcie, taki, tak się zachowywał.
No to jest też, to jest też część tej pułapki biografii, nie? Bo siłą rzeczy biografia dąży ku pomnikowi, no bo po to kręcisz biografię, że ktoś ci się spodobał.
No. Tak.
Ale ten film tak jakby odzyskuje prawdę o Dylanie, w tym sensie, że Dylana powinniśmy lubić i dlatego polubiliśmy, że miał fajne piosenki, a nie dlatego, że był albo nie był fajnym gościem.
Mhm. Mhm. No tak.
A to nas z kolei prowadzi do Timothée'ego Chalameta, który dla wielu ludzi chyba, zauważam, nie jest fajnym gościem. Jakiś taką zauważam falę hejtu i jestem przekonany, że ten film nie zmieni zdania.
Mhm.
Natomiast co wy myślicie o jego roli w tym filmie? Czy to jest karykatura, czy nie karykatura?
Ja, mhm.
Bo też takie głosy się pojawiają.
Mhm. Ja e, odkryłam bardzo ciekawą rzecz ostatnio um, e, o Timim, że jak się ogląda Timiego w zwiastunach, e, to on wygląda jak Timothée Chalamet w dziwnej czapce, robiący dziwne rzeczy. A jak się ogląda potem ten film, na którym ten zwiastun jest oparty, to nagle okazuje się, że on stwarza postać i że on się rzeczywiście zmienia do roli.
Mhm.
To znaczy w tym wypadku tutaj on jest pra- prawdziwym człowiekiem, on jest człowiekiem z krwi i kości. To nie jest Timmy grający Boba Dylana, to jest po prostu ta postać, którą on stworzył. I on ma coś takiego, on ma taką siłę w sobie, że z jednej strony jest takim kruchą personą, kruch, kruchym, jakby chłopięcym takim jakby z zewnątrz. <laughs> Jak się na niego patrzysz, to myślisz sobie, o, pewnie się zaraz rozpadnie, a w środku ma taką niesamowitą siłę. I, i tutaj świetnie gra jakby na tej, na tej opozycji, bo tak mi się wydaje, że, że tą pewność siebie taką świetnie potrafi wygrać i, i taką determinację i, i jakby samoświadomość, no już nie mówiąc o tym, że to nie robi z tego karykatury, prawda? Że to nie jest tak, że, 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 że bo, bo Boba Dylana bardzo łatwo, on ma charakterystyczny głos i charakterystycznie się rusza, więc bardzo ładno, łatwo można zrobić z tego, nie wiem, sketch S N L-u, a tutaj mi się wydaje, że to nie jest śmieszne, to jest, to jest prawdziwe.
Mhm.
Ja uważam, że to jest znakomita rola i rola, której Chalamet potrzebował jak powietrza. E, zwłaszcza w tym momencie kariery, w którym ludzie zaczęli trochę uważać, że on jest takim jednowymiarowym aktorem, e, który odnajduje się w jakichś takich e, bardzo określonych filmach, nagle dostaje coś z zupełnie innego porządku i coś, gdzie może się wykazać w zupełnie inny sposób, no bo e, warto podkreślić dla tych, którzy nie wiedzą, że wszystkie utwory wykonuje faktycznie Chalamet i, i wykonuje je,
Mhm.
Na żywo. Na żywo.
tak, wykonuje je na żywo i wykonuje je doskonale. Szydercy powiedzą, że, <laughs> że być może nie jest to jakieś wielkie wyzwanie, biorąc pod uwagę specyficzną barwę a chociażby Dylana, no ale oczywiście, ale oczywiście jest to trudne i, i, i bardzo trudne, zwłaszcza w kontekście artysty tego formatu, by nie wpaść w tę karykaturę. On potrafi, potrafi się z tego bardzo dobrze wybronić. Co ciekawe, sam Chalamet w wywiadach wspomina, że on do tej roli przygotowywał się aż sześć lat i to jest taka rzecz, której nie widać być może, ale to, że jej nie widać, jest chyba jej największą wartością. To znaczy Chalamet potrafi tego Dylana zagrać tak trochę od niechcenia, trochę z taką nonszalancją.
Mhm.
To nie jest, to nie jest rola, gdzie on się dwoi i, i troi, prześciga w jakiś...
Tak napina się, prawda?
Tak, zupełnie nie, zupełnie nie.
Tak.
To, to wygląda, jakby tego Chalameta po prostu wrzucono na plan i powiedziano, no zagraj coś tam, a on tak trochę nie chce, ale, ale, ale w końcu to robi. Ale tak, ale to jest właśnie
To jest dylanowskie właśnie, nie?
Dylanowskie, tak.
dylanowskie i to, i to, to buduje tego bohatera absolutnie niesamowicie.
Kompletnie nieznany, ale już za chwilę będzie kompletnie oceniony. Zapraszam.
Osiem.
E, Siedem.
Ja też osiem. Teraz pytanie do Was. Kochacie Timiego? Kochacie Dylana? Kochacie ten film? Piszcie w komentarzach, a my się z Wami żegnamy. Maciek Zatora, Julia Taczanowska, Jakub Popielecki. Oglądaliście Movie się.
Czemu napisałeś sobie spacer po linie? Nie wiadomo.
To jest, to, to jest, to jest kompletnie nieznane, czemu tak napisałem.
E...